Love of my life, don't leave me. Tak, słucham. Skąd w ogóle ma pan numer? Tak, Michael D'Angelo z tej strony. A to nie są meble na wymiar. To są dzieła sztuki na wymiar. W przyszłym tygodniu jadę do Watykanu kończyć ołtarz. Za trzydzieści tysięcy to ja panu mogę deskę do krojenia wystrugać. A ja dam panu namiary do kolegi, bo ja nie mam czasu. Proszę sobie zapisać, bo mam drugi telefon. Rafael, duże S, Santi. Może on będzie miał czas, nie wiem. Przepraszam, bo mam drugi telefon. Hello, mister Beyoncé. Please tell me how tall is mister Jay-Z. How was your Grammy this year? Oh, Taylor Swift is a shit. You are the best. Honey, don't cry. What happened? Book me the hotel and I will be there for twenty hours. Love of my life. Tak, słucham. <laughs> Pan widzę z Polski. Słyszę po akcencie. Za czterdzieści tysięcy to ja mogę panu ludzika z kasztana zrobić. Dziękuję, do widzenia. Ja teraz robię doniczkę na wymiar. Proszę mi nie przeszkadzać. Ten projekt, co pan przesłał, jest do dupy. Inaczej zrobię. Tą szafę pociągniemy do góry. Czy pan rozumie, że na Allegro nie ma takich desek? To skąd ja panu wezmę? Chyba ja też muszę skądś to zamówić. Że pan dotnie, przywiezie, może to przykręcę. Proszę pana, ten stojak na buty ja mogę panu w dwa tysiące pięćdziesiątym zacząć. Love of my life. Stop, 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 stop. Takie brudne szczegóły jak pana dane, oczekiwania nie ze mną. Proszę do menadżera już. W ogóle skąd ma pan numer? Michael, shut the fuck up! Prowadź mi wszystkich pracowników. Wszystkich!